Dobra. Jesteśmy w Madrycie. Tak wygląda Madryt. O. Tak wygląda profesor Petrykowski w Madrycie.
Tak wyglądam.
Dobrze, tu jakaś avenida. Idziemy szukać hotelu. Mój indyjski nosek podpowiada mi, że to będzie tam. Zobaczymy. Dziewczyna się do mnie uśmiechnęła. Ta. Do mnie. Idziemy?
Ta dziewczyna się do pana uśmiechnęła, bo ona jeszcze nie była panu nawet połowy tego, co ja wiem.
Tak. Bywa tylko gorzej. Dobra. Bardzo ładnie. Tak wygląda Madryt, w kierunku którego idziemy. Szukamy ulicy Santa Barbara.
Tutaj jest plac Santa Barbara.
I bardzo dobrze.
Mogę przyjechać.
Tu. Bo jest mój ulubiony punkt orientacyjny. Jaki? <laughs> Burger Kinga wypatrzyłem na mapie i mamy tutaj Burger Kinga. Jest Burger King.
Najbardziej typowa restauracja w Hiszpanii.
Straszny syf w tym Madrycie. Widać oburzeni, zamiast protestować mogliby trochę posprzątać.
Więc niedziela jest, no.
Brud. Jest kącik rekreacyjny dla seniorów. Zrobimy przerwę? Nie?
No wiem, i to jest obojętne.
A, jaki przycinek. Idziemy. Jest e, libreria, czyli księgarnia. I mieszkańcy Madrytu, jakkolwiek by się to nie odmieniało. Szukamy hotelu. Hotel nazywa się Petit Plaza,
Petit Palace Santa Barbara.
Petit Palace Santa Barbara.
Romantyczny.
O, przejedzie mnie.
No normalnie by przyjechał.
Udało się. Sieciowy fast food amerykańsko-żydowski, Domino's Pizza.
A? To jest żydowski?
Nie, nie wiem, no ale jak sieciowy?
No tak.
Jak McDonald's na przykład, jak sama nazwa wskazuje. O, tu młodzież pali papierosy.
Palenie szkodzi zdrowiu.
Jak oni cały czas siedzą w tych knajpach, to jak oni mają znaleźć pracę? Mnie nie dziwi, że tutaj połowa nie ma pracy.
Dlatego, że nie mogą znaleźć pracy. Tu jest, to nie tutaj po lewej?
Tu będziemy skręcać na pewno.
To jest tutaj.
O, jest nasz hotel. To jest ten nasz Petit, czyli mały, Palace, czyli pałac, a Święta Barbara to Święta Barbara.
Panie Filipie, teraz będzie pana chwila pracy.
Idę się zalogować.
Pamiętał pan, żeby